Zdrówko widzowie, zdróweczko, o ty chuju złoty, kurwa, ja pierdolę. <laughs> Co żeś mi kurwa odjebał? Ej! Zbieraj to ciulu. Widzowie, zajebista opcja, dzisiaj jest piętnaście złotych do wygrania u Tony'ego. <laughs> Siemano, kolelelelelol, super film wariacie, wariacie, pozdrawiam twoją mamuśkę, nara! Kurwa, nie wytrzymię, no, nie wytrzymię, no! No ja nie wytrzymię, no tata, to wideo znowu się zepsuło, no.
Zadupiaj tu na górę i rus!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent.
No teraz co? Siema Ryju Malinowy, witam kurwa serdecznie i mam to wszystko w piździe w tym momencie. Witam serdecznie widzowie, wiem, że mnie lubicie, kurwa kochacie i tego typu rzeczy, Boże, takie rzeczy tutaj w naszej branży, jedna picza, pięć melanży. Witam serdecznie, jestem pojebany Johnny, ale tak naprawdę mówią na mnie Tony. E, to powiem wam tak widzowie, robię dla was kolejny konkurs i ja mam to wszystko w piździe w tym momencie. Normalnie konkursik dla was znowu kolejny wrzucam tutaj na rejon. Co by wam tu wybrać? Dałbym wam jakąś fajną kurwa naklejki, ale nie wiem, czy tutaj naklejka was satysfakcjonuje w tym momencie do wygrania, chociaż można ją przepierdolić co normalnie elegancko, opierdolić. Robię wam slate'a normalnie za osiem czterdzieści, wrzucam sobie na konkurs, macie kurwa trzy konkursy za osiem czterdzieści, wbijacie z kodem xtony, jest kurwa fantasticos. Yy, mam sto czterdzieści trzy złote, dzisiaj otwieram O T, Looker Case kurwa i będziemy, zobaczymy czy, czy będzie kurde sianko zarobione, czy, czy nie będzie. Otworzymy sobie kuźwa cztery skrzyneczki, Looker Case i zobaczymy co trafimy. Pierwsza skrzynka kurwa wjeżdża na rejon w tym momencie właśnie. Eee, I zobaczymy jak to kuźwa będzie. Flame test wyjebane na takie skiny. Otwieramy drugą skrzynkę i patrzymy co my tutaj mamy fantastycznego. W drugiej skrzynce mamy syfisko totalne, ale chuj, wyjebane jojo. Otwieramy sobie trzecią skrzyneczkę. W trzeciej skrzynce mamy P dziewięćdziesiąt Atak Vector P dziewięćdziesiąt. Za dwie dychy, elegancko. I ostatnia skrzynka wjeżdża tutaj na rejon dla nas, byczku majnowy. Crazy osiem Revolver R osiem. No to niezły Crazy osiem, kurde, w szoku byłem jak żem to widział. Case Battle'a normalnie sobie pykniemy, nie będziemy się tutaj opierdzielać, ale dzisiaj gramy na te skrzynki za dychę, kurwa, chyba że ich kurwa nie ma. Nie no, jest Looker Case, kurwa, zajebiście, a ta za cztery dwadzieścia dodali ją? Dodali ją w końcu, brawo kurwa, brawo kurwa, ja pierdolę.
Widać, że oglądają filmy Tonego, kurwa. Ja im kurwa dam, zobaczyta. Underdog, normalnie wjeżdżamy sobie na trzy osoby, tutaj bitewka za dziesięć pięćdziesiąt, Only Box wleciał i wyleciał, obsrał zbroję ziomek, kurwa, obsrał kurwa Joya tutaj, elegancko, więc mam nadzieję, że tutaj Skibidi Toilet mnie nie opierdoli na skinki. Dobra, dodaję bota, bo mnie żeś wkurwił teraz w tym momencie, kurwa. E, no i co? Wujek isamu wjeżdża na rejon, kuźwa, kurwa, Tony trafia za piętnaście złotych skina, Skibidi Toilet, kurwa, za złotóweczkę i, i ja pierdolę i zgarnię tego, kurde. Jaki chuj złoty! Oż ty chuju, ale żeś zarobił teraz siana. Nie, no tak nie może być, panowie. To nie jest to, czego my szukamy w tym filmie. My szukamy w tej filmie mega, mega, mega solidnej kosy. Robię na, na dwie osoby, on będzie chciał się ze mną lać. On będzie chciał się ze mną lać, myślę, że tutaj poczuł farta, kurde, i wbije, i wbije Skibidi Toilet na rejon jeszcze raz. I zobaczymy, czy to taki będzie, o, cwaniaczek, kurde, się znajdzie. Jakiś, żeby z Tonym grać. Twitch, Let Shiro, no to niezłe Let Shiro, gościu. Tylko xtony na YouTubie, nie żadne tam Twitche, kurwa, i lecimy sobie z temacikiem. Zobacz, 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 byku, co ja trafię. Za pięć złotych skina już przegrywam bitwę, no zapowiada się fantastycznie w dzisiejszym filmie. Aczkolwiek y, Tomorrow in, kurwa, ja pierdolę, no przegrywam wszystko, a tak ładnie oddaję. No to zaraz się wkurwię i normalnie zrobię sobie bitwę na pięć osób. E, nagrywam w ogóle rano, dziewiąta zero zero jest w tym momencie, nie wiem, czy was to interesuje, pewnie chuj, was to gówno interesuje, no ale w sumie wyjebane mam Joyo w tym momencie i robię sobie bitwę na trzy osoby, na fulla lecę. I teraz zgarnię Tony siano. Hejs wje-, wjechał tutaj na rejon Hejzik i ja bym se dodał bota normalnie. Bota se dodaję, nie mogę. Czater wjechał, czater wjechał, dobra, muszę to wygrać teraz, bo już żarty się skończyły w tym momencie. No dwie dyszki dla Tonego, ale ten Galila trafia jakiegoś, kurde, zielonego. Uuu, brat co trafił. Nice to meet you, Turbo Pig dla Tonego. Zajebiście te skrzynki na razie oddają, solidnie to wygląda, więc git. Jakbyśmy zgarnęli bitwę, to byłoby fajnie, soczyście, so, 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 solidnie. Mamy sto dziesięć złotych, nie jest kurwa źle, jest nawet bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że Tony to zgarnie, myślę, że Tony to zgarnie, zapowiada się kurde konkretnie. I to się kuźwa okaże, to się kuźwa okaże, to jest technologia, to jest technologia w tym momencie. Dobra, co my tu trafimy? Ale Tony zgarnie siana, ale zajebiście te skrzynki oddają, one chyba są jakieś zbugowane. Jak to zbugowane skrzyneczki, dobrze, elegancko, dwieście sześćdziesiąt zeta. No i kurwa, i możemy nawet sobie dać takie ulepszone skrzyneczki. A co kurwa?
My się będziemy pierdolić w tańcu. dziesięć skrzynek daję, normalnie wjeżdżam na rejon. Yy, na dwie osoby robię taką bitwę i grubo lecimy, kurde. Mi się chyba underdog wjeżdża lepiej, mi ta, yy, ta underdog, yy, znaczy ten, yy, tryb standardowy. Jebać te underdogi. Jebać te underdogi, tyle powiem. Tyle powiem, widzowie, dzisiaj dużo przeklinam, ale no takie życie z Madrycie, takie aktorstwo tutaj Tony urządza na tym kanale, więc wiecie, wiecie jak jest. Co tam jeszcze, widzowie? Na kogo głosowaliście w wyborach prezydenckich, jeżeli w ogóle głosowaliście? Możecie dać, możecie napisać, na kogo głosowaliście i możecie napisać, kuźwa, yy, właśnie, bo to jest ważne, ważne jest w tym momencie, czy oglądacie do końca, czy oglądacie w ogóle te filmy, kurwa, bo to jest też ważne. W sumie dla mnie statystyki takie prowadzę, odbytnicze, więc napiszcie, to będę wiedział, kto ogląda dłużej, kuźwa, filmy, nie? Napiszcie, na kogo głosowaliście w wyborach prezydenckich, czy głosowaliście, czy możecie głosować, czy nie możecie. A yy, albo chuj, yy, zróbmy tak. Napiszcie, yy, nawet jak nie możecie głosować, na kogo byście głosowali yy, w wyborach prezydenckich w pierwszej turze, yy, jeżeli obczajecie temat, i teraz w drugiej turze, na kogo byście głosowali, nie? Także zrobimy sobie taką statystykę na kanale. Tony się nie przyznaje na razie na kogo głosuje, because I, I or not to be. Nie no, ja powiem tak, w pierwszej turze głosowałem na Mentzena, bo chcę zmiany w Polsce, chcę, żeby nowa twarz weszła na rejon i, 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 i niestety, ale piętnaście procent już Mentzen miał, więc myślę, że w kolejnych wyborach prezydenckich e, kuźwa e, będzie finito españolo. No dawać wbijać tu na rejon, no nie ma żadnego kozaka na mnie. Dobra, no to jedziemy z wujaszkiem isamu. Zobaczymy, czy się uda. Miejmy nadzieję, że tak. Zaczynamy całkiem solidnie. dwadzieścia złotych tutaj na rejon dla Tony'ego wjechało. Zobaczymy, jak to będzie oddawać. <laughs> Hahaha, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Zabolało, ale mogło być gorzej. Mogło być kuźwa gorzej. Oj, boli, boli, boli. Te skiny bolą, co isamu trafia. Bardzo to boli, wujek. Co ty odpierdalasz, wujaczek? Weź się, kurwa, ogarnij. osiemdziesiąt osiem zeta dla Ton... Uuu, brat, co trafił. No i kurde, jedziemy z tematem. sto czterdzieści złotych dla Tony'ego. Jedziemy, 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 rozjeżdżamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy, jak to mówią. sto czterdzieści jeden złotych. Dawaj jeszcze tutaj coś dla Tony'ego fajnego, pysznego, masnego Jimmy'ego. Dobrze, dobrze, dla Tony'ego. Lecimy, lecimy z koksem. Oj, trafia tutaj isamu, isamu, isamu. dwieście trzynaście złotych. Dobrze by było, jakbyśmy to wygrali. Dobrze było, musimy to wygrać. Po prostu musimy to wygrać w tym momencie. Plosę, bardzo plosę tutaj, żebyśmy to wygrali. No jak przepierdolę to, to kurwa nie wytrzymię, no! Nie wytrzymię, no! No ja nie wytrzymię, no tata, to wideo znowu się zepsuło, no! czterdzieści, czterysta osiemdziesiąt wygrał isamu rozkurwił nas w ostatniej skrzynce. Ja pizgam, nie? A tak to była piękna koska tutaj, elegancka. No i co my teraz zrobimy, widzowie? Otworzę jeszcze kurwa na szybko case'y.
Yy, może coś poleci, może jeszcze się uda tutaj. Gdzie jest ta skrzynka? Halo! dziesięć pięćdziesiąt, wjeżdżam tutaj na rejon. Ulepszone case'y, best mode, sześćdziesiąt trzy złote, nie stać mnie. Dlaczego tak mi zrobiłeś teraz? Yy, szybko, Look, looker case, normalnie wjeżdża na rejon, trzy skrzyneczki wjeżdżają na rejon. I co? I co? I jajo kurde węża, jajo kurde węża. Dobra, sprzedam to i trzy skrzynki jeszcze otwieram. I kurde, dupcia kurde, dupcia, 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 niestety nie udało się. A było tak kuźwa blisko. No nic, pozdro sześćset widzowie, widzimy się w kolejnym filmie, ale myślę, że było kurde serdecznie fajnie. Elo!